Miejski Dom Kultury w Lubaniu zaprasza na doroczny festyn z okazji Dnia Matki i Dnia Dziecka.
W tym roku 4 czerwca spotykamy się w Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji. Zmieniamy troszeczkę miejsce. W poprzednich latach był to rynek miasta. W tym roku przenosimy się do Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Jeżeli będzie piękna, słoneczna pogoda, na co liczymy, festyn odbędzie się przed halą Mosiru. Jeżeli niestety będzie pogoda deszczowa, wtedy przeniesiemy się do wnętrz Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji. W ramach festynu oczywiście liczne atrakcje sportowe, które przygotowywuje właśnie Mosir. Będą to ogródki sportowe, w których będą mogli spróbować swoich sił zarówno najmłodsi, jak i całe rodziny. Oprócz tego scena, wystąpią soliści Miejskiego Domu Kultury, wystąpi zespół Horyzont z Bogatyni, będzie również pokaz zumby, konkursy, atrakcje, niespodzianki przez całe popołudnie. Dodatkowo finał ogólnopolskiej akcji Kilometry Dobra, która jest realizowana w Lubaniu poprzez Stowarzyszenie Wyloguj się i stoiska handlowo-gastronomiczne. I tutaj pieniążki zebrane z tych stoisk zasilą konto Kamila Nowosielskiego. Także będzie się działo naprawdę bardzo dużo. Oprócz tego przejazdy bryczką, przejażdżka kładem, także dużo, dużo atrakcji. Zapraszamy bardzo serdecznie 4 czerwca od godziny 15 do Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji w Lubaniu.